Ach, muszę wstawać. Ty czemu, kochanie, tak wcześnie wstajesz? No jak to czemu? Dzisiaj jest Ewelci pierwszy dzień w nowej szkole. Na pewno dzieci ją bardzo polubią. No zaraz do was tam przyjdę. Nie musisz, kochanie, leż sobie. Ewelcia, dzisiaj twój... O, a ty nie śpisz? O, Marysia. No nie śpię. Nie mogę do tego się przyzwyczaić, że dzisiaj będzie mój pierwszy dzień w szkole. Na pewno nikt mnie nie polubi. Co ty mówisz? Na pewno każdy cię polubi. Jesteś cudowna. Ty tak mówisz, żeby mi nie było przykro. Specjalnie. Miałaś już przecież przyjaciół, prawda? No niby tak, ale to nieprawda już stare dzieje. Nie martw się, w szkole na pewno poznasz super osoby. Na pewno się z nimi zaprzyjaźnisz. A teraz pójdę ci zrobić śniadanie. Zaraz przyjdę. Ja nawet nie wiem, w co ja mam się teraz ubrać. Jak się teraz nastolatki ubierają? Powinnam się ubrać elegancko czy nie? Będą się ze mnie śmiać, bo będę nowa. Znowu tu się każdy napi. Nie zapominaj, że do tej szkoły jeszcze chodzi Maja, siostra Oliwii, która obiecała, że cię odprowadzi. Jedyny plus. Maju, chodź proszę, zrobię ci kanapki z dżemem. <laughs> Mamo, ja mam taki kaszel. On jest taki duszący, dusi mnie. Ojej, przeziębiłaś? A no tak, faktycznie, mogłaś. Przecież teraz panuje ta grypa i w ogóle. No, znaczy teraz to już tak mniej. Ale ogólnie to panowała, no to może ciebie akurat. Pokaż głowę. Boże, gorączkę masz, nie możesz iść do szkoły. <laughs> No mama, no nie no, przecież dzisiaj to koleżanka Ewelina od Oliwii ma pierwszy dzień w szkole. Obiecałam, że ją tam odprowadzę. <laughs> No nie no, kochanie, no niestety, ale no nie możesz, zaraziłabyś inne dzieci. No w sumie rację, ale i tak bym chciała bardzo pójść. Zadzwonię do Soni, niech ona ją oprowadzi. To połóż się do łóżka, zaraz ci zrobię herbatę. Marysia, a może ja bym nie poszła do tej szkoły? No kochanie, no niestety nie. Musisz iść do szkoły. To twój pierwszy dzień, nie ma co się stresować. Nie chcę, żeby ci było smutno, ale no niestety do szkoły musisz chodzić. No ale ja tak nie chcę do niej iść. Ja ci robię śniadanie. No, dziękuję, ale to śniadanie to mnie nie pociesza.
Ewelina, zobacz. Mam tu mój stary telefon. Jakby coś ci się działo, możesz zadzwonić. Super, że go znalazłeś. Tak, ale to jest naprawdę stary telefon. Trzeba na niego uważać. No, lepszy taki telefon niż żaden. Spokojnie, kupimy ci nowy telefon. Dzisiaj, jak wrócisz ze szkoły. Dobrze? Dobrze, będę już szła. Nie chcę się spóźnić. Plecak mam na przedpokoju. Drogę znam, no to chyba się nie spóźnię. Nie spóźnisz się, nie spóźnisz ani nie zgubisz. Szkoła jest bardzo blisko. Dobra, to ja będę szła, to co? Widzimy się po południu? Tak, widzimy się po południu. Po pracy i po szkole. No dobra, no to pa. Ach, no trochę się stresuję. Ja też, ale nie bój się, wszystko będzie dobrze. O nie, no gorzej to nie mogłoby. Co się takiego dzieje, Maju? Zobacz, zrobiłam ci herbatkę w twoim ulubionym kubeczku. Mama, Sonia też nie idzie do szkoły. Też się zaraziła chyba. I dzwoniła do innych koleżanek naszych i nikt jej nie może odprowadzić Eweliny, bo każda jest chora. Ojej, no widzisz, panuje jakiś wirus. Mama, <laughs> ale przecież ona się będzie czuła taka samotna w tej nowej szkole. Przecież to będzie dla niej szok. No nic, no nic nie zrobisz. Ty nie możesz iść do szkoły, a ona musi. Ty masz, skarbie, kochanie, Boże, gorączkę. No wiem, bardzo źle się czuję. No widzisz sama, byś się tylko męczyła w tej szkole. Wskakuj do łóżka, Ewelina sobie poradzi. Ale ja obiecałam Oliwii, że się nią zaopiekuję. Dobra, pierwsza lekcja, sala 51, ale gdzie to? A może one wiedzą. Hej dziewczyny, nie wiecie, gdzie jest sala 51? Hej? To ty będziesz z nami chodziła do klasy? No tak się spodziewałam. Spodziewałam się, że właśnie tak będziesz wyglądać. Tak, czyli jak? No okropnie. Wiadomka. Ach, spójrz na siebie. Masz mega cringe'owy styl i jeszcze ten kolor włosów. Wyglądasz jak taka modnisia. No tak, no, najpiękniejsza dziewczyna w tej szkole. Ej, uważaj, co mówisz. Ja jestem jedną z piękniejszych dziewczyn w tej szkole. Wiecie, gdzie jest ta sala, czy nie? Jasne, że wiemy. Chodzimy do tej szkoły od lat. Znamy wszystkie sale i nie tylko. Jakby ci to tak powiedzieć, to nie powiemy ci. Właśnie, nie powiemy ci.
O rety, ale wy jesteście wredne. Powiedzcie mi, gdzie ta sala, bo nie chcę się spóźnić na lekcję. Ojejku, biedna mała dziewczynka, nie chce się spóźnić na lekcję. Też mi coś. Tak mi przykro, ale jak wiedziałaś, że szłaś do tej szkoły, że będziesz szła do tej szkoły, to mogłaś się lepiej na nią przygotować. Dziewczynka, a co wy tutaj robicie? O co chodzi? O, nic, proszę pani. Ta nowa przyszła i się pyta, gdzie sala. O, Ewelina, tak? Tak, proszę pani, mam na imię Ewelina. Nie mogę znaleźć sali 51. Czy mogłaby mi pani pomóc? Och, matko. Tak, oczywiście. Sala 51 jest na drugim końcu korytarza, za dziedzińcem. Dziewczyny, nie mogłyście jej powiedzieć, gdzie jest sala? Idź na drugi koniec korytarza, dziecko. Dobrze, dziękuję. Widzimy się za chwilę. Lekcje zaczynają się za 3 minuty. Że też musisz być akurat w naszej klasie. A co was tak mało? Wszyscy się rozchorowali. Maja też? Jaka Maja? No tak. Co ma takie jasne, bardzo blond włosy i to co nosi takie kitki z boku. A co, następna dzisiaj? No jak jej nie ma, no to raczej nie będzie. Nie wiem, z nami nie chodzi do klasy. Okej. Dobrze, że nie jest ładna, a niby czemu? No nie będzie dla nas konkurencją. I tak wszystkie chłopaki patrzą tylko na nas w tej szkole. No wiadomo, dobra, chodź, idziemy na te nudne lekcje. No dobrze, dzisiaj jest was niestety bardzo mało. Może to i lepiej, proszę pani. No dobrze, no dzisiaj zrobię lekcję luźniejszą. Pewnie masz braki w nauce. Nie sądzę, proszę pani. Starałam się nadganiać materiał. Mówisz, to sprawdzimy. O rety, a co ty masz w tym plecaku? To jest twój telefon? Jaka stara cegła. Oddawaj to, to moje. Oj, biedna dziewczynka płacze ze swoim telefonikiem, a chyba za cegłą. <laughs> Jeszcze w ogóle są takie telefony na tym świecie. Przestańcie się ze mnie nabijać. Dziewczyny, przestańcie. Nie każdego stać na telefon. No właśnie.
Nie, nie kumam.
Cegła, cegła. Hehe. Nie przejmuj się nimi. Apolonia śmieje się ze wszystkich. Apolonia? Co to w ogóle jest za imię? Ach, no szkoda, Maja, że nie poszłaś do szkoły. No ale rozumiem, jesteś chora.
Dobra, ja kończę. Zadzwonię do ciebie jutro. Czemu, Oliwka, taka smutna jesteś? No bo moja siostra Maja dzisiaj nie poszła do szkoły, a miała oprowadzić po szkole Ewelę. Wie pani, to jej pierwszy dzień w nowej szkole dzisiaj był. No, a ona nie poszła. Wie pani, jak to jest. Na pewno się czuła przykro. Spokojnie, Ewelina sobie na pewno poradzi. Jest silną dziewczyną. A do tej szkoły chodzą różne osoby. Są też takie dziewczyny w mojej klasie, które są okropne. Z wszystkich się śmieją. Nie chciałabym, żeby Ewela na nie natrafiła. Nie martw się na zapas. Potem zadzwonię do Piotra i Marysi i spytam się, jak tam Eweli minął pierwszy dzień w szkole, dobrze? No dobrze. No dobra, koniec lekcji, nareszcie mogę iść do domu. Zaraz, zaraz, a gdzie ty się wybierasz? No jak to gdzie? Idę do domu. Zejdźcie mi z drogi. Jakoś tak nie mamy ochoty. Boże, jakie wy jesteście wredne. Zachowujecie się jak pięciolatki. Kto tu się zachowuje jak pięciolatek? Zobacz na siebie, jak ty wyglądasz, jak ofiara losu. No właśnie, wyglądasz jak ofiara losu. A ty przestań mnie przedrzeźniać w końcu. Zejdźcie mi z drogi, albo dostaniecie kopniaka. Oj, myślisz, że się ciebie boimy? W tej szkole znają nas wszyscy. Nawet ci najwięksi podobno. Najgroźniejsi nawet nas znają tutaj. Apolonia, gwiazda szkoły. Co to w ogóle za imię? Koszmarne. Nie, nie podoba ci się imię Apolonia, a będziesz je krzyczeć każdego dnia. Każdy zna to imię w tej szkole, kto co najmniej już jeden dzień tu pochodził. Każdy o mnie plotkuje i w ogóle. I ja też jestem najlepsza. Jesteście nie najlepsze, tylko żałosne. A teraz się przesuń, bo naprawdę dostaniesz kopniaka. Wcale się ciebie nie boję, ale dobra, dzisiaj ci mogę w sumie odpuścić. No mam nadzieję. I więcej do mnie nie mów, nie chcę z tobą gadać.